Hi.
Kocham cię, ptysiu.
I love you, honey bunny.
Kocham cię, króliczku.
Wiem, że bezgranicznie mnie kochasz.
Nie przyszedłem tu na przyjęcie. Chciałem zobaczyć panią. Bardzo, bardzo cię kocham.
Romantyczni i nieśmiali?
Mógłbyś wylizać mi ci...
Na pewno nie. Ci dwaj umiłowali sobie seks i przemoc.
Rozwalę każdego skur... na po kolei. Nie będzie spokoju.
Ociekają kiczem i hektolitrami sztucznej krwi.
Wiesz, że ludzkie jelita mają dziesięć długości ludzkiego ciała?
Wszyscy spokój, chyba że chcecie tak skończyć. Co to kurwa było?
A widzowie kochają ich za to. Mistrzowie konwencji Tarantino i Rodriguez. W każdy piątek po północy na kanałach FilmBox i FilmBox Extra.
Adios. Kurwa.